Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Witam, z tej strony Zabezpiecz Auto, obok mnie Volkswagen Tiguan i na jego przykładzie pokażemy, w jaki sposób działa oryginalny alarm i czym on się różni później w montażu CanLocka. CanLock to jest zabezpieczenie antykradzieżowe, które ma wiele funkcjonalności, jest to zabezpieczenie, którego teraz to auto nie ma. Natomiast możemy zintegrować to zabezpieczenie z oryginalnym alarmem i porównamy w ogóle, jakie są różnice. Teraz zaprezentuję, w jaki sposób będzie działać ten oryginalny alarm. Spróbuję go wywołać. Ok, wywołałem ten alarm poprzez to, że wprowadziłem ruch do tego auta. Auto wykryło ruch wewnątrz, załączyła nam się syrena zewnętrzna. Oczywiście jest to oryginalnie zamontowana, ale jest to syrena i teraz pokażę, w jaki sposób po montażu CanLocka działa to zabezpieczenie, ten alarm. Co tu w ogóle się będzie działo innego i jakie są funkcjonalności dodatkowe. Widzimy się po montażu. Teraz auto już ma zamontowanego CanLocka. Ponownie wywołam ten sam alarm. Natomiast pokażę, jaki będzie teraz efekt właśnie po zamontowaniu już CanLocka. Ok, alarm został wywołany i jak słyszeliście, zarówno była syrena, ta, która była wcześniej, i teraz dodatkowo klakson. Pomimo tego, że miałem ze sobą kluczyk, odblokowałem to auto, syrena już wyłączyła się, natomiast klakson dalej trąbił, z tego względu, że to właśnie CanLock go wywołał i żeby klakson przestał nam trąbić, musimy zautoryzować CanLocka. Tutaj właśnie kolega w środku to zrobił, to znaczy ja wyłączyłem oryginalną syrenę, natomiast kolega w środku zautoryzował CanLocka, dlatego też auto przestało trąbić. I teraz właśnie ktoś nawet będzie miał kluczyk, czy skopiowany, czy cokolwiek, to tej syrenę wyłączy, natomiast klaksonu już nie wyłączy, dopóki nie zautoryzujemy CanLocka. Przy wywołaniu takiego alarmu mamy też możliwość wysłania powiadomień na telefon wraz z połączeniem i lokalizacją. Przy wywołaniu w ten sposób alarmu mamy również możliwość powiadomienia na telefon. To znaczy właśnie ktoś wywoła alarm ten, który ja wywołałem, dostaniemy wtedy połączenie na telefon i SMS-a, że taki alarm nastąpił. Jest taka możliwość przy wyborze CanLocka wersji Pro, który właśnie ma już pełny pakiet łącznie z GPS-em i powiadomieniami na telefon, które pojawiają się u nas z różnych względów, to znaczy też podczas przechyłu auta, podczas próby kradzieży, czy właśnie wtedy, kiedy auto wykryje ruch w środku.
Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.